Siemanko ziomeczki, z tej strony Mr. Dymek. A dzisiaj mamy kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Nebulous. Prawie wam się udało wbić 4 wyświetlenia, lecz niestety. Ale i tak bym dzisiaj nie zdążył zrobić dwóch filmów, przepraszam za ten pośpiech. Natomiast mam nadzieję, że jutro wam to wynagrodzę i po prostu jutro będzie więcej filmów za to. Bo prawie wbiliście, to chyba 5 wyświetleń, o ile dobrze mówiłem, albo 10, nie pamiętam. A wbiliście 4 wyświetlenia, a w pierwszym naszym filmie aż 8. Dlatego trochę mnie to zmotywowało. I jutro możliwe, że nagram więcej filmów. Jeśli byście chcieli, to dawajcie łapkę w górę. No i tak. Ciśniemy, próbujemy być znowu w topce, może się uda. A nie, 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 nie. Cholera jasna. Udało się? Jest. Dobra. Znowu ten sam, serio? Żarty. Ojejku. Tak dzisiaj nagrywam chyba tylko jedną rundkę, bo nagrywam to w pośpiechu, także przepraszam za to. Mam nadzieję, że jeszcze wrzucę wam to w odpowiedniej porze. Jeśli nie, nie miejcie mi to za złe. Na razie jest dobrze, chodź tutaj. Nie, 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 jest, jest, jest. Dobrze, tędy tu. Jest, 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 jest. To czego szukałem. Dobrze. Kurde. Dobra, ile mamy? Dobra, może jeszcze jedną rundkę zagramy. Mam nadzieję, że zdążę. Prawie byśmy go zjedli, ale nie udało się. Jak widzieliście, niestety. Jakby już znam sposób, jak to trzeba zrobić. Mam nadzieję, że jeszcze raz tak pójdzie. U, jak miło.
Dobra. I słuchajcie, jeśli dobijemy przynajmniej 5 subów, 5, dobra, może 10, to... O, czekajcie. Oj, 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 niedobrze. Dobrze. <laughs> Wiem, jestem trochę zmienny. Tak wiecie, jak większy mnie goni, to jest niedobrze, jak kogoś zjem, to jest dobrze. To tak... Oj, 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 nie, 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 nie. Dobra. Jeden. Łączymy się. Pięknie. Wprost idealnie. Dobra, spróbujemy być przynajmniej w topce dzisiaj. Dobra, mamy cel. Być w którejś topce. Jak miło. Dawaj, dawaj, dawaj na niego, dawaj, ciśniemy z nim. Na dół, na dół, na dół. Wow, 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 wow. Dobrze. Tak, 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 udało się, jest. Dobra. Przepraszam za taki krótki filmik dzisiaj, ale po prostu w pośpiechu to nagrywam. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i co, piszcie w komentarzach, z czego byście chcieli serię. Ja będę próbował nagrywać. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa.